Hej, cześć, witajcie z tej strony ZrokozPL, a jestem dziś na serwerze Loofcraft kropka p l. Tak, jestem na serwerze Loofcrafta. Dziś jestem sam. Nie ma żadnego crafta. Nikogo ze mną szytora. Pewnie się zapytacie, wejdziecie na moją działkę? To tak. Się robi szaro. No to po prostu p biom yy, p biom i na przykład możecie Yy, na przykład możecie skyblock, taki jak ja mam. Działki, jest coś takiego? No to nie wiem, o co w tym chodzi, no ale normalnie jest spoczko. No i co, zaraz wam będę pokazywał wszystkie warpy i tak dalej. Tutaj w ogóle nie wiem, co to jest. Nie obchodzi mnie to zbyt. Ciekawe, czy ten film może być w siedemdziesięciu, dwudziestu. A dobra, to jeszcze nie jest. No, tu ludzie mają. Ja ci powiem. P O S D U C YouTube. A, nie mogę pisać na czacie, bo sobie łączyłem. Jedynie komendy widzę. Żeby, mi, żeby wiecie, żeby nie było. No to co? Gdzie idziemy na warp? Pójdźmy na warp jeden. Plus jeden. Tak, pokażę wam. Pokażę wam wszystkie tak szybko. No to to jest jeden versus jeden. Dobra, następny. Warp adymy. Dobra, tego wam administracja każdy widział. Warp. To pokażę takie nowe. Bo... Boss. Warp. Boss. Dobra, idziemy do boss. Tam się respią boss, tak ogólnie. O, tu jest warp, tam się boss respią, ale na razie nie ma. Co wy tu wam jeszcze? Ten infos. S S, nie wiem, co to jest to w ogóle. No i pokażę wam zaraz takie S S. Yy, aha, czekajcie, włączę sobie czat. Na chwilę. A, niewidoczny teraz dałem. Czekajcie. Dobra. A, że mogą postroić w sumie.
Co tutaj ktoś pisze? Dobra. Mniejsza. Jedynie komendę. Dobra. Tak. Tutaj mamy osadników. Tak. Osadnicy. Osadników każdy widział. Co to jest? Ehm, nie wiem. Ogłoszenia. A, to są ogłoszenia. Warp P V P. Jest. O, tutaj administ się klepią. Mm, tam jest diaksowy, wolę tam nie iść zbytnio. Dobra. Warp Survival. Ach, Warp losowe typy. Z jakimś, w jakimś typie stoję. Losowe typy, działa. Zaraz wam pokażę. Tu jest survival, tak. Pokażę wam może losowe, może nikt nie widział. No tepa gdzieś, tylko że ja nie wiem, jak stąd teraz wyjdę. A dobra, no i pójdę na spawn. Bez screenshota. Więc o, zrobię screena gdzieś. S S A czy coś zrobię. Gdzie na miniaturkę. Wiecie? Mm, tym się robiło. Tym. Sorry, niechcący coś zrobiłem. Dobra, jest chyba S S. Co jest, że tak... Paweł, Chester zapraszam. A ten, ten Chester to... Hmm, jaki to jest? Tu, a, tu jest coś takiego, że... Yy, przecena, na przykład gąbki, coś tu się wrzuca i przecena jest. Oluju, jak sobie miecz? Nie dam ci. Spadaj. Wrzuciłeś, dobra, no. Oddam ci, masz. <laughs> Nie wiem, czy on chciał to wrzucić. Dobra, pożegnamy się. To co? Subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę, a ja idę coś sobie, a ja schodzę z kompa na razie. Na razie. I cześć. Łapa. Ups. Dobra.